Teré Asar, Księga Dwunastu Mniejszych Proroków. Zejariá, Zachariasz. Rozdział dziesiąty, jeden. Uproście dżdże u Jahwe w porze deszczu późnego. Jahwe to jest, który błyskawice tworzy, a który ulewy im użyczy, każdemu ziołu na polu. Dwa. Bo terafy wypowiadają orzeczenia płonne, a wróżbici miewają widzenia kłamliwe. A sny fałszywe tylko głoszą, próżną pociecha ich. Bo zmuszeni będą wyruszyć jako trzoda, muszą cierpieć, bo nie ma pasterza. Trzy. Na pasterzy wspłonął gniew mój, a na przodujących baranach to nawiedzę. Bo wspomni Jahwe zastępów na trzodę swoję, na dom Judy i uczyni go wspaniałym rumakiem swym na wojnie. Cztery. Z niego wyjdzie filar, z niego gwóźdź, z niego łuk wojenny, z niego wódz wszelki. Pięć. I będą jako bohaterowie, tratujący błoto uliczne w boju, a będą walczyli, gdyż Jahwe z nimi, tak, że zhańbieni będą, którzy na rumakach jeżdżą. Sześć. I natchnę bohaterstwem dom Judy, a dom Józefa wspomogę i sprowadzę ich na powrót, gdyż zmiłuję się nad nimi, a będą, jakobym ich nigdy nie porzucił, albowiem ja, Jahwe, Elohim ich, a wysłucham ich. Siedem. A będą jako bohaterowie ci z Efraimu i rozweseli się serce ich jakby od wina, a dzieci ich to zobaczą i ucieszą się, rozraduje się serce ich w Jahwe. Osiem. Zaświsnę na nich i zgromadzę ich, gdyż wyzwolę ich i znowu liczni będą, jak niegdyś byli. Dziewięć. Rozsieję ich między ludami, ale w najodleglejszych krajach wspomną o mnie, a zostaną przy życiu wraz z dziećmi swoimi i powrócą.
Dziesięć. I sprowadzę ich z Micraimu i z Aszuru, zgromadzę ich i zawiodę ich do ziemi Gilead i na Liban, a nie starczy im miejsca. Jedenaście. I przejdzie po morzu znękanie i uderzy w morzu falę, że wyschną wszystkie głębie rzeki i strącona będzie duma Aszuru, a berło Micraimu ustąpi. Dwanaście. I pokrzepię ich w Jahwe, a w imieniu Jego postępować będą, rzecze Jahwe.